Renata Grochal, Onet Opinie, witam Państwa. Naszym gościem jest dzisiaj Jacek Ozdoba, wiceminister klimatu, poseł Solidarnej Polski.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Na początek mam dla pana zagadkę. Może pan rozwinąć skrót TKM?
Trybunał Konstytucyjny jakoś tak, czy nie? TKM, przepraszam.
TKM.
TKM. Nie, nie chcę zgadywać, bo to zawsze to jest niebezpieczne, jak się zgaduje w programach telewizyjnych.
No pan jako 30-latek może tego nie pamiętać, ale za czasów AWS-u było takie określenie, które ukuł Marek Kuchciński, później Jarosław Kaczyński je twórczo też rozwijał.
A, dobrze.
Teraz tutaj brzydkie słowo na K, my. To było takie określenie na nepotyzm, na kolesiostwo w spółkach.
No ale to... Ale one wypadło, odeszło do lamusa, jak to się...
No właśnie nie wiem, czy odeszło do lamusa, bo chcę pana zapytać o skok na sądy i odwołanie dyrektorów sądów rejonowych i okręgowych w Szczecinie.
No teraz aktualnie nie jest używana. Rzeczywiście,
Na dyrektora sądu Szczecin Centrum powołano współpracownika pańskiego partyjnego kolegi Michała Wosia. I ten pan poprzednio był dyrektorem jednego z parków narodowych. I prezes Sądu Okręgowego w Szczecinie mówi, że jeden z odwołanych dyrektorów został wezwany do ministerstwa i usłyszał, że owszem, pracuje pan bardzo dobrze, albo sam pan złoży dymisję, albo pan zostanie odwołany z funkcji. To jest taka współczesna wersja TKM-u w wykonaniu Solidarnej Polski?
pani redaktor, nie znam tych faktów, ani tego galimatiasu, który pani w tej chwili przedstawia, czy się potwierdzają te fakty. No rozumiem, że taka informacja gdzieś jest w przestrzeni medialnych, ale należałoby tu zaprosić ministra właściwego, żeby rozwiał te wątpliwości, które, jak rozumiem, pani redaktor ma.
Ale to wczoraj było w faktach i też wypowiadał się właśnie prezes Sądu Okręgowego w Szczecinie, pan Maciej Strączyński, i on przytaczał ten cytat.
Funkcja administracyjnego.
Pan nie wie o tym, co się dzieje w sądach podległych ministrowi sprawiedliwości, pańskiemu szefowi?
Pani redaktor, tak samo jak i pani pewnie nie ma informacji, jak co się dzieje na przykład w niektórych redakcjach. No proszę wybaczyć, ale moje kompetencje są związane zupełnie z innym obszarem. Rzeczywiście śledzę życie polityczne i działanie Ministerstwa Sprawiedliwości, ale wiele z tych informacji, które trafiają do opinii publicznej, nie znajduje później odzwierciedlenia ze strony faktycznej.
Ale wie pan co, to chyba znajduje, bo tutaj nie było żadnego sprostowania.
Więc nie chciałbym...
Natomiast ta kwestia ma bardzo istotny związek z przestrzeganiem praworządności, z kamieniami milowymi, które Komisja Europejska wyznaczyła polskiej stronie, to znaczy z tym, żeby sądownictwo nie było upolitycznione.
Jeszcze być może, jeszcze być może. No nie, to zaraz to wytłumaczę, ale...
I chcę pana zapytać, czy w związku z tym, co się dzieje w sądach, tym skokiem na sądy ludzi związanych z Solidarną Polską, z ministrem Sprawiedliwości,
Ach, ale pani tezę tutaj przedstawia, że minister Ziobro decyduje, jakie są...
czy dostaniemy pieniądze z Unii Europejskiej?
Dobrze, więc już na prędce śpieszę tutaj wytłumaczyć pewien fakt, że kwestia wpływu na decyzje administracyjne, czy właściwie kto kieruje pod względem reprezentowania czy zasiadania w organach w sądzie, dotyczy tylko i wyłącznie funkcjonowania pod względem administracyjnym. To, co pani tutaj porusza, to nie jest kwestia związana z linią orzeczniczą, czy też niezawisłością, niezależnością w polskim wymiarze sprawiedliwości. W żaden sposób Ministerstwo Sprawiedliwości nie wpływa bezpośrednio na orzecznictwo, więc stawianie takiej tezy o niezależności czy wpływie na, czy stwarzania faktu niepraworządności rzekomej w polskim wymiarze sprawiedliwości nie ma miejsca. Ja obserwuję, co prawda, próbę wpływu na polski wymiar sprawiedliwości, w taki sposób, aby on się stał niepraworządny ze strony polityków opozycji, bo nawet ze strony,
Ale politycy opozycji rządzą w tym kraju?
ale próbują wpłynąć chociażby poprzez władzę wykonawczą, władzę ustawodawczą na władzę sądowniczą. Propozycja ze strony władzy ustawodawczej, jakim jest niewątpliwie Izba Wyższa, czyli Senat, i propozycja jednej z poprawek zakłada, że decyzje sądu jakiego by nie było określonego, ale sędziów, które zapadały na przykład Izby Dyscyplinarnej, powinny być jakby anulowane. No, tego typu w polskim prawodawstwie sytuacja się nie powinna wydarzyć z uwagi na to, że nikt nie ma prawa władzą ustawodawczą decydować o polskim wymiarze sprawiedliwości, o linii orzeczniczej. Nawet TSUE, czy jako Europejski Trybunał, nie orzekał, że ci sędziowie nie są sędziami. Były wątpliwości na gruncie europejskim, co ich niezależności, niezawisłości, chociaż w mojej opinii to były akurat argumenty typowo polityczne. Tak samo jak i skład Krajowej Rady Sądownictwa.
No ale jednak prezydent w tym projekcie ustawy robi taką furtkę dla sędziów, którzy zostali w niewłaściwy sposób zawieszeni przez Izbę Dyscyplinarną, uchylono decyzję dotyczącą pana sędziego Juszczyszyna, żeby oni mogli się odwołać do tej nowej Izby Odpowiedzialności Zawodowej. Natomiast chcę pana zapytać, bo pan mówi, że tutaj te zmiany kadrowe dotyczą pionu administracyjnego. No ale na przykład szefową nowej Krajowej Rady Sądownictwa została pani Dagmara Pawełczyk-Woicka, koleżanka Zbigniewa Ziobry ze szkoły, która zanim PiS doszło do władzy, miała problem z awansem zawodowym.
Tak. Ale nie posiada kompetencji według pani? Nie posiada kompetencji?
Dopiero jak jej kolega został ministrem, to zaczęła awansować. Czy to kolesiostwo w wymiarze sprawiedliwości, znaczy czy te zmiany w wymiarze sprawiedliwości miały służyć właśnie temu, żeby temu TKM-owi, żeby swoich tam upchnąć, czy innym jakimś celom?
Oj, jakie mocne tezy. Pani redaktor, po pierwsze pani sędzia Pawełczyk ma wszystkie niezbędne kompetencje do tego, żeby sprawować funkcję sędziego. Jest sędzią, jest niezawisła, niezależna, no chyba że ktoś podważa jej akurat niezależność, niezawisłość, to może spotykać się z procesem sądowym. Ale co do Izby Dyscyplinarnej, 8 spraw prowadzenie w stanie nietrzeźwości, 2 sprawy spowodowania wypadku, w której inna osoba poniosła uszczerbek, 4 sprawy bezprawne pozbawienia wolności, 4 sprawy przestępstwa korupcyjne, 3 sprawy przestępstwa przeciwko wiarygodności dokumentów, 2 sprawy przestępstwa przeciwko wymiarowi sprawiedliwości, jedna sprawa zgwałcenie, jedna sprawa znieważenie funkcjonariusza.
Ale to nie jest chyba 90% spraw, o których mówił premier.
To są sprawy, które rozpatrywała Izba Dyscyplinarna.
Więc dziwię się również, że wokół tej dyskusji, jeżeli chodzi o Izbę Dyscyplinarną, opozycja na przykład pomija fakt nieprawidłowości, które dotyczyły polskiego wymiaru sprawiedliwości. Ja akurat...
Ale sędzia Juszczyszyn został zawieszony akurat za to, że domagał się podpisów pod listami poparcia dla kandydatów do KRS-u.
Za co? Ale zaraz wytłumaczę. W jaki sposób domagał i tak dalej,
Nie za pijaństwo, nie za gwałty, nie za przestępstwa pospolite.
ale żaden sędzia, o ile mi wiadomo, a takie fakty nie zostały przedstawione również przez politycznych sędziów, jak na przykład osoba, która lubi politycznie się wypowiadać, czy pan sędzia Tuleja, czy pan sędzia Juszczyszyn, w zakresie, ale lubią się wypowiadać, ale no, ja nie powiedziałem, że są polityczni, lubią się wypowiadać w sposób polityczny, ale też mogę zadać pani pytanie, czy pani uważa, że sędzia na przykład Tuleja, czy sędzia Juszczyszyn mógłby orzekać w sprawie, która by dotyczyła mnie?
Ani sędzia Tuleja, ani sędzia Juszczyszyn to nie są polityczni sędziowie. Powiedział pan. A jak pan sądzi?
Sądzę, że powinien być wyłączona. Wie pani dlaczego?
Dlaczego?
Dlatego, że w sposób jawny wyraża swoje poparcie dla określonych środowisk politycznych, w sposób jawny w publicznych miejscach wyraża na przykład dezaprobatę co do organów konstytucyjnych, czyli jest sędzią, którego niezawisłość, niezależność, chociażby...
Panie ministrze, jaka wypowiedź sędziego Tulei świadczy o tym, że on popiera konkretne środowiska?
Dobrze, to jeżeli... O, bardzo dobrze, dziękuję za wystawienie piłki. To ja pani zadam pytanie.
Czy mogę dokończyć pytanie?
Ja rozumiem.
Konkretne środowiska polityczne czy opozycyjne? Bo z tego, co się orientuję i słucham sędziego Tulei, on gościł też w tym studiu w moim programie, to sędzia Tuleja broni praworządności, mówi o tym, że powinna być separacja władz, czyli władza sądownicza nie może,
Ale co znaczy, co broni? A gdzie przenika?
władza wykonawcza nie może wpływać na sądowniczą. I ja nie przypominam sobie żadnej wypowiedzi, żeby on mówił, że Lewica jest dobra, czy Platforma Obywatelska.
Są takie wypowiedzi, za chwilę mogę je zacytować, no trudno, żebym wszystkie pamiętał w tej chwili wypowiedzi pana sędziego Tuleja.
Proszę cytat. Ale jedną niech pan przytoczy. Jedną niech pan przytoczy.
Dobrze, ja rozumiem, że to jest taki zabieg dziennikarski, który pani próbuje w tej chwili zastosować, że rzekomo nie wiem, jaki jest cytat dotyczący sędziego Tuleja. A ja pani odpowiem, dobrze, ale pani redaktor, jakby pani mogła mi nie przerywać w tej chwili, to bym był bardzo zobowiązany.
Znaczy, to nie jest zabieg dziennikarski, ja po prostu pytam pana. Proszę bardzo.
Czy pani wie na przykład, w jakiej sprawie pan sędzia Tuleja popełnił delikt dyscyplinarny i w jakiej sprawie Izba Dyscyplinarna zwróciła uwagę, że złamał prawo?
Słucham pana. Jaki?
To dotyczyło ujawnienia materiału dowodowego zgodnie z kodeksem postępowania karnego. Sędzia na tym etapie nie miał prawa czegoś takiego ujawnić. Czyli, ale obrana, ale co to jest nieważne, ale co to jest związane?
To dotyczyło sprawy, to dotyczyło, nie, ale momencik, bo ja chcę panu powiedzieć argument.
No dobrze, a czy mógł to zrobić, czy nie? Mógł? Ale mógł czy nie?
Prokurator, który był, zdaje się, że mógł, ponieważ prokurator, który był,
Ale jak mógł? Ale nie mógł, właśnie nie mógł. To jest podstawa prawna.
panie ministrze, prokurator, który był na sali, nie sprzeciwił się wnioskowi sędziego Tulei.
KPK, Kodeks Postępowania Karnego. Sędzia ma prawo łamać prawo? Ale miał prawo, ale dobrze, a czy ta sprawa powinna być, ale dobrze, czy ta sprawa powinna być wyjaśniona, czy też nie?
To dlaczego prokurator się nie sprzeciwił temu wnioskowi?
Według pani.
Według mnie tutaj sprawa dotyczyła głosowania, proszę mi dać odpowiedzieć.
A jak pani...
Według mnie sprawa ta dotyczyła głosowania w parlamencie nad budżetem, kiedy posłowie opozycji nie właśnie to ma znaczenie.
Ale to nie ma znaczenia. Kodeks nie ma znaczenia, dlatego że kodeks postępowania karnego jest zero-jedynkowy.
To ma znaczenie dla opinii publicznej.
Ale co z tego opinia publiczna? Co ma do tego opinia publiczna?
Proszę się nie unosić.
Łamania prawa?
To dotyczyło głosowania istotnego dla opinii publicznej,
Łamanie prawa? Pani redaktor, proszę tego nie robić. Sędziowie nas może oglądają.
Sędziowie nie mają prawa łamać prawa.
posłowie opozycji nie mogli wejść na salę, żeby zagłosować. I sędzia Tuleja uznał, że opinia publiczna ma prawo wiedzieć,
Uznał? Ale co znaczy, że uznał?
jakie są okoliczności tego.
A miał zgodę na to? A miał zgodę na to?
Prokurator, który był na sali, się nie sprzeciwił.
Ale to nie jest tak, ale nie, zgodnie z kodeksem postępowania karnego tego nie powinien.
Prokurator mógł złożyć wniosek.
Pani redaktor, ale proszę nie bronić stanowiska, kiedy sędzia mógł się dopuścić deliktu dyscyplinarnego. To jest koniec, kropka.
Czy sędzia Tuleja powinien wrócić do orzekania?
To jest... Uważam, że sędzia Tuleja, tak jak pani zadałem pytanie, czy mógłby na przykład orzekać w sprawach, które dotyczą określonych środowisk politycznych, uważam, że zbyt bardzo wyraża swoje opinie w opinii publicznej, poglądy, dlatego że akurat pani mi nie daje dokończyć wypowiedzi.
Nie potrafił pan żadnej wypowiedzi pana sędziego przytoczyć dotyczącej konkretnego środowiska politycznego.
Pani redaktor, naprawdę. Pani redaktor, chociażby wypowiedzi na wiecach politycznych, gdzie padają hasła, że ktoś pójdzie siedzieć, albo że demokratycznie władza nie ma prawa zmienić organów. To jest wypowiedź, która nie powinna mieć miejsca obok sędziego, dlatego że ja zostałem w sposób demokratyczny.
Czyli pańskim zdaniem sędzia nie powinien się wypowiadać o praworządności, o...
Ale gdzie jest ta praworządność w takim razie? A czy pani uważa, że sędzia podlega konstytucji ustawom?
Nie, ja pana tylko pytam o konkretną, wypowiedź dotyczącą jakichś środowisk opozycyjnych.
Artykuł 178, więc bardzo proszę w tej chwili, to proszę mi dać dokończyć, naprawdę. Bardzo proszę. Artykuł 178 Konstytucji precyzyjnie precyzuje tak naprawdę w jakim aspekcie prawnym i czemu podlega sędzia. Sędzia podlega ustawom i konstytucji. I wypowiedzi dotyczące na przykład statusu drugiego sędziego, podważanie statusu sędziego jest przekroczeniem, jest deliktem moim zdaniem dyscyplinarnym, dlatego że nikt nie ma prawa tworzyć anarchizacja prawa, a szczególnie jeżeli to tworzą sędziowie. Wybór sędziego kończy się koniec kropka w momencie, kiedy pan prezydent przekazuje nominację, przekazuje, wręcza tak naprawdę stopień.
Ale czy pan uważa, że politycy partii rządzącej mogą ingerować w niezawisłość sędziowską?
A gdzie ma pani taką ingerencję?
No to właśnie, że niektórzy sędziowie zostają zawieszeni przez Izbę Dyscyplinarną powołaną według TSUE w sposób niewłaściwy.
Ale to my? My? Ale to sędziowie. Ale dobrze, a gdzie ma pani podstawę prawną, że TSUE może weryfikować na przykład polski wymiar sprawiedliwości, albo na przykład Krajowa Rada Sądownictwa?
To jest kara i powinni być karani?
Co jest złego?
Czyli podważa pan wyroki TSUE, tak?
Uważam, że są... A na przykład, o dobrze, to zadam pani pytanie w takim razie jeszcze, bardzo ciekawy kazus.
Ale przecież pan jest prawnikiem z wykształcenia.
Ale dobrze, ja dlatego zadam pani pytanie. Czy pani uważa, że politycy wskazują sędziego?
Tutaj ja zadaję pytania, panie ministrze.
Dobrze, ale my rozmawiamy, więc to nie jest przesłuchanie, żeby pani w jedną stronę, tylko pokazuje pani też pewien określony pogląd polityczny. Jest pani znana z jakąś sympatią, czy tam bardzo finezyjną, ale jednak formułą zadawania pytań, które mają określony cel. Więc zadam pani pytanie, czy jeżeli politycy wskazują...
Jaki cel ma moje pytanie? Ja chcę się po prostu dowiedzieć od pana.
Dobrze, to niech mi pani da dokończyć. Czy jeżeli polityk wskazuje, kto jest sędzią, to znaczy, że jest wpływ bezpośrednio władzy politycznej na to, kto jest sędzią, kto nie?
Proszę bardzo. A który polityk wskazuje?
Ale dobrze, ale to jest sytuacyjnie. Chodzi o organy. Czy polityk w ogóle powinien mieć możliwość wskazywania, kto może być sędzią, kto nie?
Powinien mieć czy nie?
No to ja zadaję pani to pytanie.
Ale ja pana pytam, ja tutaj zadaję pytania, a pan odpowiada.
A ja uważam, że nie. Ja uważam, że nie, że to jednak Krajowa Rada Sądownictwa powinna być w większości złożona jednak z sędziów. I tak jest w Polsce. A system
Czyli Krajowa Rada Sądownictwa nie powinna być, kandydaci do Krajowej Rady Sądownictwa nie powinni być wskazywani przez polityków, tak?
częściowo z uwagi na mechanizm kontroli jest element, który jest na przykład w prawodawstwie hiszpańskim,
Czyli jest pan przeciwko reformie, którą pański szef przeprowadził.
Hiszpanii, że 75% składu to są sędziowie. A dlaczego zadałem pani to pytanie? Bardzo proste. Sędziowie TSUE są wskazywani przez władzę wykonawczą krajów europejskich.
Ale pan sobie zdaje sprawę z tego.
I na przykład pani sędzia Lapuerta w prawodawstwie hiszpańskim nie mogłaby orzekać. Wie pani dlaczego? Dlaczego nie mogłaby orzekać?
Dlaczego?
Dlatego, że właściwie postępowała w sposób upolityczniony poprzez popieranie określonej formacji politycznej z środkami finansowymi. I to jest pokaz, w jakim sensie funkcjonuje europejski wymiar sprawiedliwości.
Panie ministrze, eurodeputowany Prawa i Sprawiedliwości pan Kosma Złotowski powiedział, że sędzia Tuleja został zawieszony za wyrok, za wyrok, za absurdalny wyrok.
A co do tej Izby Dyscyplinarnej... Nie, to no co z tego, że tak powiedział? No to się mylił.
Mylił się, tak? A z jakiego powodu został odsunięty?
Tak. No, przecież rozmawialiśmy na ten temat. Kodeks postępowania karnego, ujawnienie materiału dowodowego niezgodnie z prawem.
Czyli nie zgadza się pan
Nie, bo Izba Dyscyplinarna, ale zna pani fakt, albo może pani przytoczyć, gdzie...
z europosłem PiS-u. Ale to jest właśnie ten wyrok, za który został odsunięty.
No dobrze, ale to, no nie, no, ale tam chodziło o materiał, ujawnienie materiału dowodowego, a nie za orzeczenie, nie za wyrok. Gdzie ma pani wyrok? Gdzie ma pani jedną sprawę, gdzie w Izbie Dyscyplinarnej stwierdzono, że ktoś źle orzeka? Że mówi na przykład, że podjął decyzję, która jest, nie wiem...
No właśnie sprawa sędziego Tulei to jest taka sprawa.
No nie, bo tam dotyczyło akurat niezgodnych z procedurą postępowania sądowego.
Dobrze, zostawmy sędziego Tuleja, a chcę pana zapytać, czy te pieniądze pańskim zdaniem do Polski przypłyną, czy nie przypłyną, jeśli ta Izba Dyscyplinarna będzie tylko przemianowana na Izbę Odpowiedzialności Zawodowej.
Ale nie wyroku, ale nie mówmy, że wyroki.
A sędziowie, neosędziowie, czyli sędziowie, którzy zostali powołani przez nową KRS, zostaną w tej izbie albo będą w Sądzie Najwyższym.
Nie, nie są, no, nie, ale nie, właśnie to też jest, ale właśnie bardzo ważna rzecz, pani redaktor, bardzo ważna rzecz, nie mówmy neosędziowie, dlatego że nawet Europejski Trybunał Sprawiedliwości nigdy nie stwierdził, że ci sędziowie nie są sędziami. Bo ja na przykład nie mam wątpliwości, że córka pani jednej z posłanek opozycji jest sędzią.
Trybunał Sprawiedliwości stwierdził, że oni zostali powołani w niewłaściwy sposób i dlatego ta izba jest przeznaczona do likwidacji.
Ale to nie, to nawet, ale która, KRS? Czy mówimy o Izbie Dyscyplinarnej?
Izba Dyscyplinarna.
No ale ja mówię o całości wymiaru, bo pani mówi, że podważa pani status sędziego, no. A kto tak orzekł, że oni nie są sędziami? Przecież to oni mają normalnie, są niezawiśli, niezależni, mają normalnie togę, normalnie orzekają.
Ale oni mogą wrócić na poprzednie miejsca pracy i tam orzekać jako sędziowie, ale nie mogą orzekać w Sądzie Najwyższym.
Ale to znaczy, że nie są sędziami? No to nie można mówić, że ktoś jest neosędzią, neo-KRS-em, neo-Izbą Dyscyplinarną. No ale to nie znaczy, że nie są sędziami. Więc akurat takiej terminologii nie wprowadzajmy. Nie ma żadnego neo-KRS. Jak to tak orzekł?
Nikt. No. To, że opozycja uważa na przykład, że oni nie są sędziami, no to Gasiuk-Pihowicz, pani poseł, z całym szacunkiem,
Jest wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, z którego wynika, że Krajowa Rada Sądownictwa w 2016 roku została powołana w sposób upolityczniony i powinny być zmienione zasady powoływania do neo-KRS-u.
ale nie, że oni nie są sędziami. Dobrze, a czy na przykład niemiecki wymiar sprawiedliwości czy hiszpański ma prawo decydować, mają politycy, bardziej tutaj niemiecki, na przykład ministrowie sprawiedliwości landowi?
Bardzo się cieszę, że pan ten przykład przytoczył, dlatego że kandydatów tam do różnych sędziowskich gremiów wskazują sędziowie i dopiero później są oni przegłosowywani przez polityków.
Bo tam jest wyższa kultura, prawda? A w Polsce lista poparcia sędziów nie musi być?
Natomiast w Polsce politycy chcą wskazywać tych kandydatów do KRS-u, tak jak na przykład panią Pawełczyk-Woicką.
Na przykład do KRS-u. No ale co jest złego w tej kandydaturze?
Więc wypadałoby się najpierw zapoznać z niemieckim systemem, a później dopiero mówić, że to jest tożsame z tym, co się dzieje w Polsce.
No ale nie, ale to jak? Ale gdzie pani twierdzi, że ja nie miałem racji? Ale gdzie pani twierdzi, że nie miałem racji? Czyli sędziowie przedkładają poparcie polityczne swojego środowiska dla polityków landowych.
A czy pan uważa, że w jakim kształcie ta ustawa wyjdzie z parlamentu?
A na przykład, dobrze, ja zadam pytanie, czy zna pani sprawę Dieselgate? Zna pani sprawę Dieselgate?
Zostawmy to. Zostawmy to. Chcę
No niewygodna jest dla pani.
pana zapytać, czy ustawa, która wyszła z Senatu dotycząca Izby Dyscyplinarnej, czy ona w takim kształcie wyjdzie z Sejmu, czy będzie skorygowana?
Sądzę, że nie wyjdzie, bo chociażby postępowanie 24-godzinne, które dotyczy chociażby nawet czynu, ale bez kwalifikacji artykułu 197 zgwałcenie przyłapanie na gorącym uczynku, daje możliwość postawienia sprawcy przed polskim wymiarem sprawiedliwości w ciągu 24 godzin. Weryfikowanie statusu sędziego, które chce proponować opozycja, powoduje, że obrońca z automatu złoży weryfikację tego sędziego. Sprawa spadnie z wokandy i pięć, tak jak pan prezydent początkowo proponował, 5 sędziów sądu apelacyjnego miałoby weryfikować, czy też swoje sprawy odkładają, czy dany sędzia jest sędzią. To bardzo niebezpieczna anarchizacja prawa. Uważam, że przepisy, znaczy zmiany do ustawy, czy poprawki senackie w większości nie znajdą akceptacji, ale wracam do Krajowego Planu Odbudowy, bo chciałbym odpowiedzieć.
Chcę pana na koniec, niestety musimy kończyć i chcę pana zapytać na koniec, czy zamierza pan zbierać chrust, albo czy pan już może zbiera.
Ale chciałem odpowiedzieć na pytanie tamto. O chrust. Wiedziałem, że to będzie.
Pański kolega z resortu Edward Siarka i też z Solidarnej Polski ma radę dla Polaków w związku z rosnącymi cenami opału.
Więc nie radę.
Można zbierać chrust w lesie.
A wie pani, o co chodzi z tym chrustem, czy nie?
Będzie pan zbierał chrust?
Ale nie, wie pani co, w lasach polskich zalega 1,5 miliona metrów sześciennych materiału, który w sposób naturalny zazwyczaj nie był wykorzystany, z uwagi na to, że ceny drewna bardziej obrobionego były wyższe. Dzisiaj ceny drewna pikują i taniej jest na przykład graby czy elementy, które do tej pory nie były w takim wykorzystaniu, po prostu zabrać, przyjrzeć się do leśnika, wydzielę, to nie jest tak, że ktoś pójdzie zbierać gałęzie, to jest akurat manipulacja. Co roku te same przepisy są stosowane. Chodzi o to, aby wykorzystać biomasę, która w gigantycznej liczbie jest po prostu jeszcze w Polsce, 1,5 miliona metrów sześciennych.
Ale czy ta wypowiedź pana kolegi partyjnego nie była arogancka, nie była przesadą?
Czy to jest... To nie była chyba wypowiedź, to był jakiś wpis, który był być może, Uważam, że być może to medialnie zostało źle ograne, bo gdyby to przedstawiono, że 1,5 miliona metrów sześciennych elementów biomasy, które znajdują się w polskich lasach, może być wykorzystane w celach energetycznych, byłoby właściwszą wypowiedzią.
Rada to była. Gdyby pan minister Siarka tego nie powiedział, to nie zostałoby ograne medialnie. Bardzo panu dziękuję za rozmowę.
Ale to co roku jest to samo, co roku jest ta decyzja.
Ja się z państwem widzę za tydzień. Renata Grochal, ale zostawiam państwa z relacją naszego reportera, który jest w Ukrainie, Marcina Wyrwała.
Witam Państwa z okolic miasta Barwinkowe. No, Barwinkowe to jest to miasto, na które idzie rosyjska ofensywa, no, z dużymi problemami, bo tutaj Ukraińcy bardzo dzielnie się bronią. Ona idzie i od strony Izjumu, i od strony Limania. To jest dosyć gorący teren. Ja w jednym z poprzednich reportaży pokazywałem Państwu, co tam się dzieje w Barwinkowym, jak to miasto wygląda. A teraz chciałem poruszyć troszeczkę inny problem. To, co za moimi plecami, to są miny przeciwczołgowe. No cóż, jak podaje ONZ, w tym momencie Ukraina to jest jeden z tych krajów o największym nasyceniu minami. Nie tylko jezdnie, tak jak tutaj, zaraz to bardziej pokażę, ale także całe pola uprawne. Mówi się, że 80 tysięcy kilometrów, to są oficjalne dane ONZ, 80 tysięcy kilometrów kwadratowych tego kraju jest zaminowana. Teraz przełączę się może na zewnętrzną kamerę. Zaminowana mniej więcej takimi właśnie minami. Tu mi żołnierze mówili, ja oczywiście nie będę tego robił, ale żołnierze mi mówili, że ja mógłbym swobodnie na taką minę wejść i tutaj nic mi się nie stanie, ponieważ one, tutaj nacisk jest bardziej do pojazdów mechanicznych dostosowany niż do człowieka. I teraz gdybym szedł dalej sobie tą drogą, zresztą to zrobię, to zobaczą Państwo, że przy każdym takim no, prowizorycznym tutaj umocnieniu, bo zaraz zaczną się takie betonowe zapory. Tych min sporo jest porozkładanych, a to dlatego, że gdyby od tamtej strony przede mną właśnie szła ofensywa, jechałyby jakieś pojazdy opancerzone, no to przejeżdżając przez to właśnie najechałyby na te miny, ale oczywiście te miny nie są tylko ustawione tutaj na ulicy, ale też tutaj w tych okolicznych zagajnikach, a także, no właśnie, tutaj dochodzimy do kolejnego problemu. Rosja i Ukraina Eksportują łącznie. O właśnie, widzą Państwo to pole gdzieś ciągnące się po horyzont. Ono także jest zaminowane, ponieważ z tej strony właśnie Ukraińcy spodziewają się rosyjskiego ataku. A więc cokolwiek tutaj wyrośnie, to i tak najprawdopodobniej nie zostanie zebrane. Ja idę dalej tutaj, proszę sobie wyobrazić, jak tutaj się właśnie autem jedzie, bo tutaj normalne auta przecież przyjeżdżają pomiędzy tymi umocnieniami, pomiędzy tymi minami. No i tak, mówi się, znaczy no nie mówi się, to są oficjalne dane, że Rosja i Ukraina łącznie eksportują 12% wszystkich kalorii sprzedawanych na świecie, a teraz w trakcie wojny, w trakcie tej ofensywy ta ilość spadła do 1%. No i właśnie to pole, to zaminowane pole, no to jest doskonały symbol właśnie tego, co tutaj się dzieje. I tak można tutaj iść i iść i te zapory i te miny, one się nie kończą. Ja jeszcze szybko spróbuję dotrzeć do takiej czerwonej tabliczki. Nie wiem, czy już Państwo widzą daleko przede mną, bo takie tabliczki to my tutaj mijamy bez przerwy. No wielokrotnie już je, no z początku je filmowaliśmy, teraz już po prostu do nich przywykliśmy. To jeszcze 20 sekund i tam będziemy. A zatem tak wygląda tylko jedna z wielu dróg w Ukrainie. Tak wygląda, czy tak zaminowane jest, tego oczywiście nie widać gołym okiem, tak zaminowane jest jedno z wielu pól na Ukrainie. Przypomnę, 80 tysięcy kilometrów kwadratowych Ukrainy w tym momencie według oficjalnych danych to jest teren zaminowany. No właśnie, a tutaj w Donbasie najłatwiej zobaczyć taką oto tabliczkę po ukraińsku niebezpieczną miny, Danger Mine, również po angielsku. Spod Barwinkowa Marcin Wyrwał, Onet, dziękuję bardzo.